Cześć, witajcie, mam nadzieję, że stęskniliście się trochę za formą vlogową, bo jakiś czas temu jej na kanale nie było, ale wracam właśnie do vlogowania. Temat, który dzisiaj sobie weźmiemy na tapet, nie na tapetę. I jeśli nie wiecie, dlaczego na tapet, a nie na tapetę, to dajcie znać w komentarzu. Wyjaśnię Wam, dlaczego akurat tak. Temat, który dziś bierzemy, to jest asertywność. Asertywność dzisiaj poruszę ten temat, ponieważ po pierwsze konweniuje on z odcinkami, które nagrywamy z Asią Węglarz w ramach kawy z psychologiem. Bardzo, bardzo polecam Wam tę playlistę, tu ją linkuję, ponieważ no, z tego, co mam <laughs> niestety w prywatnych wiadomościach od słuchaczy, no bo chyba przyznanie się do jakichś tam, nie wiem, deficytów jest może na tyle wstydliwe, że nie robicie tego w komentarzach pod filmami, ale z tego, co piszecie, to po prostu rozwalają Wam te filmy mózg. No i bardzo dobrze, że są pomocne, że to, co Asia opisuje, gdy mówi o kompleksach, o samoocenie, to wszystko tu linkuję, no to, że jest to dla Was story of your life. No i super, ponieważ jak wynika z badań, no kurczę, chyba jako naród, jako społeczeństwo mamy tu sporo do popracowania. Ale po drugie, biorę temat asertywności dzisiaj na rzutnik, ponieważ właśnie dzisiaj wiele okazji asertywności dał mi Maksio, mój najstarszy syn. Maksio ma lat 8, za parę dni będzie miał lat 9 i dzisiaj były dwie bardzo ciekawe sytuacje. Pierwsza ciekawa sytuacja jest taka, że jechaliśmy sobie razem na zajęcia do Warszawy i po drodze Maksio wziął ze sobą do samochodu książkę, którą podarowałem mu do przeczytania, tylko do przeczytania, ponieważ jest to książka pożyczona. Ja ją pożyczyłem od kolegi, który opowiadał mi o niej lata temu, że to była książka, która jego jako dziecko zainspirowała do przedsiębiorczości i nie było to bankructwo małego Jacka, które na biznesowej wieczorynce nagrywałem, <clears throat> polecam, jakby co. Natomiast była to książka Kapitalizm przed osiemnastką, coś w tym stylu. Stara książka wydana przed 30 laty, jakoś tam na przełomie 80. i 90., tłumaczenie z amerykańskiego pierwowzoru. <clears throat> I Ewidentnie ta książka Maksia zaczyna wciągać. Dostał ją ode mnie w zasadzie na 2 godziny przed wyjazdem do Warszawy i już zdążył w domu zacząć ją czytać i wziął sobie do samochodu, żeby ją poczytać. <clears throat> I po drodze rozmawialiśmy sobie o różnych rzeczach też. Coś tam go oderwało od lektury, zadał mi pytanie, chwilkę sobie na ten temat porozmawialiśmy i powoli wątek się kończył. Powoli wątek się kończył i właśnie już tak od meritum odbiegliśmy i wtedy Maksio mówi: no dobra tata, to dzięki, a teraz możesz już mi nie przeszkadzać? I wiecie, nie było to coś w stylu stary pryku, możesz mi nie przeszkadzać, bo ja tu mam normalnie ciekawsze rzeczy do słuchania. Tylko to było no, prawdopodobnie po prostu zabrakło mu słów, bo to, co mi przekazał w tym komunikacie, to było takie: tata, mam świadomość, że za chwilę dojedziemy na miejsce, więc zostało mi niedużo czasu, a mam pasjonującą lekturę ze sobą. Na pytanie, które ci zadałem, już mi odpowiedziałeś, więc wróćmy do stanu pierwotnego, czyli ty zajmujesz się kierowaniem i bezpiecznym dowiezieniem nas na miejsce, a ja zajmuję się czytaniem tej pasjonującej książki. Więc w ogóle to było no offense, no offense. Natomiast i tak sobie pomyślałem, wow, ale fajnie, że mój syn ma taką asertywność względem taty, tak, względem, no umówmy się, no, z jednej strony kogoś, kogo kocha i nie chce go zranić, z drugiej strony no jednak, prawda, pewnego decydenta, a jednak mimo to miał tę asertywność, by powiedzieć mi, że okej, teraz już kończymy, ja wracam do czytania, bo jest to dla mnie bardzo, bardzo ciekawe. Bardzo się z tego, co powiedział, ucieszyłem. Drugi element, jaki był, to po powrocie, gdy Maksio opowiadał Oleńce, że pani go bardzo pochwaliła. Oleńka spytała, czy mówił pani, że no bo tak, z jednej strony pani jest bardzo zadowolona z rozwoju, z postępów, no ale z drugiej nie do końca Maksio zawsze tam ćwiczył te tematy, które ogarniają z panią, więc Oleńka spytała, no a mówiłeś pani, że nie zawsze udawało ci się ćwiczyć? Na co Maksio ponownie, bardzo fajnie, asertywnie odpowiedział, no tak, mówiłem, przecież wiesz, że ja prawie nie kłamię. I to też mi się, słuchajcie, bardzo spodobało, bo i uświadomiło mi coś innego, że tak naprawdę Obie sytuacje są o tym samym. Obie sytuacje wynikają z asertywności, ponieważ jeżeli nie kłamiesz pod naporem jakichś sytuacji, które mogą skłaniać do kłamstwa, może i wzniosłych, nie chcę zasmucać okłamywanego, tak, albo nie chcę go dołować, no whatever, nie? Potrafię sobie wyobrazić wzniosłe uzasadnienia dla kłamania. To bez względu na te okoliczności, jeżeli jesteś asertywny, to asertywność właśnie polega na tym, że powiesz prawdę. I teraz dochodzimy tu po wielkiej pętli właśnie do tematów, które poruszamy z Asią Węglarz, a mianowicie do samooceny, do syndromu oszusta, czy do syndromu superbohatera, <clears throat> gdzie okłamujemy sami siebie i tak dalej. Więc bardzo to były dwie fajne sytuacje, w których no bardzo się cieszyłem z dojrzałości Maksia i też przy tej okazji chciałem wyrazić tę dumę i Maksio, jeżeli mnie kiedyś będziesz oglądał, to wiedz, że bardzo mi dzisiaj zaimponowałeś. To nie jest jedyny moment, słuchajcie, gdzie chwalę się tym, czym nauczyły mnie moje dzieci. <clears throat> Pamiętam, że kiedyś na blogu napisałem taki post, tu go podlinkuję, o tym, jak dzieci nauczyły mnie, i to chyba był Maksio, nauczył mnie miłości. I jeszcze pamiętam, że nagrałem też o tym film, więc też go tutaj podlinkuję. Dajcie znać, co wy sądzicie o asertywności, szczególnie, że bywa to cecha mylona z, nie wiem, arogancją, więc liczę na ciekawą dyskusję. Powiedzcie, jak to jest u waszych dzieci, jak wy budujecie w dzieciach asertywność albo w sobie, jeżeli musieliście to dopiero wypracować. Dzięki wielkie i na ostatnie 30 sekund zostawiam Was z innymi rekomendacjami filmowymi. Oczywiście proszę o łapkę w górę i subskrypcję kanału, jeżeli jesteś tu pierwszy raz i to, co mówię, jest dla Ciebie wartościowe. Dziękuję, do zobaczenia, cześć.